Cześć, witajcie, z tej strony Tomi Chichacho z kanału Crypto Wars. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Sami odpowiadacie za swoje pieniądze. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to proszę zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek, powiadomienie, żeby nie ominęły Was najnowsze filmy. A jeżeli nie macie konta jeszcze na Binance, to na stronie głównej mojego kanału, tutaj macie link referencyjny do Binance'a. Rejestrując się z tego linku, będziecie otrzymywać 10% zwrotu prowizji. A tutaj obok mamy link do giełdy BitBay. Na tej giełdzie można kupić kryptowaluty za złotówki, a od jakiegoś czasu BitBay zaczął wspierać również kartę Visa, także w tej chwili na BitBayu możemy spokojnie kupić kryptowaluty, możemy wpłacić złotówki i kupić kryptowaluty poprzez kartę Mastercard i Visa. Tam jest nieduża prowizja, 3%, także mieści się w granicach rozsądku. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak grać na dźwigni izolowanej na Binance. Różni się to troszkę od zwykłej dźwigni cross. Będzie to pozycja long, czyli długa, czyli pozycja na wzrost ceny. Chciałem Wam przypomnieć, że granie na dźwigni jest bardzo, ale to bardzo ryzykowne. Pamiętajcie, że jeżeli cena zmieni się o 10% w drugą stronę, nie w tą, którą wy chcecie, czyli tak w przypadku jak gramy na longa, na wzrost ceny, jeżeli cena spadnie o 10%, wtedy tracicie 50%. Także tutaj jest bardzo duże ryzyko. Oczywiście można zarobić i pamiętajcie, że grając na takiej dźwigni nie musicie wykorzystywać całego, całego pożyczonego kapitału, czyli nie musicie grać razy 5, możecie razy 2, razy 2,5, razy 1,8, jak Wam pasuje. Im mniejsza dźwignia, tym mniejsze ryzyko. Moim zdaniem, jeżeli chcecie już próbować, to po pierwsze bardzo małym kapitałem, na początku spróbujcie sobie, nie wiem, 100 dolarów i grajcie na dźwigni razy 2, razy 2,5 może. Także zobaczycie, jak to działa. Zapraszam na film.
Jesteśmy na głównej stronie Binance'a. Będziemy grać na dźwigni izolowanej. Więc tak, odpalamy sobie tutaj portfel. Spot to jest portfel ten nasz podstawowy, główny. Tutaj mamy margin, naciskamy margin, czekamy, aż nam się załaduje. Tutaj jak pierwszy raz będziecie włączać ten portfel, to może się pokazać jakiś tam do zatwierdzenia, jakiś opis, że jest ryzyko i tak dalej. No i u Was pierwszy raz jak włączycie ten portfel, to tutaj nie będziecie mieli tych pozycji, będą same takie kreseczki, tak jak tutaj. I teraz tak, przede wszystkim czym różni się dźwignia izolowana od dźwigni cross margin? Na dźwigni cross margin, jeżeli prześlemy sobie na przykład USDT, jeżeli prześlemy sobie na przykład 100 dolarów, tak, mamy 100 dolarów, pożyczamy tutaj w tej chwili na dźwigni cross ograniczyli z 5 do razy 3, więc tylko razy 3 możemy pożyczyć. Confirm, potwierdzamy ile, 200 i w tej chwili mamy dostępne 300 dolarów, tak, na dźwigni cross margin. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze filmu o tej dźwigni, to zapraszam, jest w playliście na moim kanale. I teraz na dźwigni cross możemy te 100 dolarów plus 200, czyli razem 300, wykorzystać do kupienia każdej kryptowaluty tutaj, która jest na liście cross margin. W przypadku dźwigni izolowanej musimy przesyłać dolary czy bitcoina konkretnie na konkretną parę walutową. Czy to będzie LRC USDT, czy NULS Bitcoin, czy REN USDT. Tak jakby każda para walutowa miała oddzielne konto i tylko i wyłącznie możemy wtedy grać na tej parze walutowej. Ja tutaj wrócę, żeby tutaj oddać sobie na główny portfel te 100 dolarów. O, dobra. Transfer. Już zwróćcie uwagę, że już tutaj mi pobrało odsetki za to, że pożyczyłem, także z tym pożyczaniem pamiętajcie, że są odsetki.
Tutaj zmieniam z margin na spot. Wszystko, confirm i OK. I teraz przechodzimy na dźwignię izolowaną. I tak jak mówiłem, tutaj będziecie mieli same te, że tak powiem, kreseczki, puste pola. Musicie nacisnąć Enable, na przykład Lend do BTC. Będzie informacja o ryzyku grania na dźwigni. Potwierdzacie. I teraz tak. <clears throat> Ja będę grał na LRC USDT. I teraz tak, tutaj na samym końcu jest transfer. To jest jeden przycisk, oddzielny przycisk jest Borrow Repay. Także uważajcie, żebyście dobrze nacisnęli na transfer. Pokazuje nam się takie okno i będziemy mieli transfer z portfela spot, czyli z portfela dźwigni cross na izolowaną nie da się przesłać. Trzeba mieć na portfelu spot. Tutaj wybieramy, co chcemy przetransferować. My chcemy grać na dźwigni na długą pozycję, na wzrosty, czyli otwieramy menu, zaznaczamy USDT i ja sobie prześlę 100 dolarów, żeby było łatwo później zobaczyć, łatwo by było to policzyć. Naciskamy Confirm i zobaczcie, pokazało mi się tylko na tej jednej parze walutowej LRC do USDT. <clears throat> Jeżeli bym chciał grać REN USDT, to muszę nacisnąć transfer ze spot na REN USDT Isolated, wybieram USDT i to, co mam tutaj na przykład przesyłam, confirm i tak dalej. Nie będę przesyłał, żeby tutaj się już nic nie myliło. I teraz tak, można pożyczyć, otworzyć dźwignię, że tak powiem, pożyczyć na dwa sposoby. Po pierwsze, można tutaj, tu gdzie był transfer, to niżej naciskamy Borrow Repay, pokazuje nam się takie okno. Borrow, czyli pożycz. Tutaj mamy na jakiej parze walutowej, tutaj mamy na jaki coin. Otwieramy USDT i mamy maksimum 400 dolarów, czyli pożyczy nam maksymalnie 400 dolarów, ponieważ tu jest dźwignia razy 5. Naciskamy 400 dolarów, confirm I tak jak tu widzicie, mamy w tej chwili do dyspozycji 500 dolarów, tak? Dostępne 500 dolarów, borrowed, czyli pożyczone 400, tutaj interest, czyli no już, które są środki, które są zajęte, one już idą tutaj na opłatę, na procent za pożyczenie. Tabelę procentów sobie znajdziecie, jest tutaj dostępna, później Wam też pokażę, ale oprocentowanie nie jest duże. Co prawda jest naliczane co godzinę, no ale za każdą rozpoczętą godzinę, w której mamy pożyczone w tym przypadku USDT. No i dobra, mamy pożyczone. I teraz tak, jak dalej zagrać? Tak, w taki sam sposób, identycznie, jakbyście normalnie chcieli na Binance kupić kryptowalutę. W normalny sposób, czyli tutaj w zakładce Trade naciskamy sobie Classic lub Advanced, jak ktoś woli. Jesteśmy na panelu handlowym. W tej chwili chcemy grać na LRC do USDT. Także wybieramy sobie tą parę walutową i tutaj mamy, w tej chwili jesteśmy na portfelu Spot, czyli na zwykłym. Jak chcemy grać na dźwigni, zaznaczamy Isolated razy 5. I tu, jak widzicie, jest dostępne te 500 dolarów. Naszych jest 100 plus 400 pożyczonych, czyli razem jest 500. 100 razy dźwignia 5 to jest 500 dolarów. No i kupujemy w normalny, zwykły sposób, tak jak zawsze, tak jakbyśmy kupowali normalnie, na takiej samej zasadzie jak od kolegi kolega by nam pożyczył 400 dolarów, przesłał na Binance'a i mamy razy 5. Więc patrzymy, co tutaj może się wydarzyć. Moim zdaniem w tej chwili Bitcoin akurat troszeczkę szaleje. Tutaj cena nam podchodzi pod ME 83. Tak więc Powinno niedługo odbić. No może, żeby tego nie przedłużać, to ja od razu kupię. I tutaj mam dla Was jedną dosyć ważną uwagę. Na takiej dźwigni nigdy, znaczy nigdy, jak chcecie, to możecie, ale starajcie się nie wykorzystywać całej kwoty, ponieważ jeżeli wykorzystacie całą kwotę, to do likwidacji pozycji, jeżeli cena pójdzie w przeciwną stronę zacznie spadać, będziecie mieli bardzo mały procent. Bardzo mały procent, będzie 7-10%. Jeżeli cena spadnie, wtedy Binance Wam automatycznie zamyka pozycję i macie wyzerowane konto. Także maksymalnie 75%. Ja to od razu kupię. Od razu kupię po cenie takiej, żeby mi kupiło 18, 18, 8, no po takiej cenie to i tak najniższą mi ściągnie. Kupiło. I teraz tak, dosyć istotna rzecz, żebyście wiedzieli. Wracamy tutaj do portfela Margin. Czekamy, aż nam się załaduje. No i teraz tak, tutaj widzimy, co się dzieje. Na to, co tutaj te procenty pokazuje, raczej nie patrzcie. To wylicza w stosunku dziennym. Cena pójdzie do góry, to macie powiedzmy plus 10 czy plus 20%. Jeżeli w ciągu godziny spadnie, to macie minus 5. Jak następna doba się otworzy i będzie spadać, to od razu wam minus będzie pokazywał. Tak więc na te wyliczenia nie patrzcie, one potrafią po prostu tutaj nam namieszać. No dobra, tutaj mamy Hide Small Accounts, czyli schowaj małe konta. Zostaje nam widoczne, żeby nam się nie mieszało, nie plątało. I teraz tak, zostało nam 125 dolarów, kupiliśmy 2053 LRC. I teraz tak, ważna zakładka tutaj u góry, to jest Funds. Naciskamy sobie Position. Ukrywamy małe konta i teraz tak. Widzicie, w tej chwili już nawet, ponieważ cena spada, to Binance ustawił likwidację na minus 10%, pomimo że tylko 75%.
całego kapitału, który posiadaliśmy, nam go wykorzystaliśmy, tak? Tak więc tutaj mamy obecną cenę rynkową, tutaj mamy cenę likwidacji, czyli jeżeli cena nam spadnie do 0,1626 i tak dalej, automatycznie Binance nam sprzeda tą pozycję, czyli ją zamknie. Taka ciekawostka, miałem jakiś czas temu otwartą pozycję na Atomie i cena tak szybko spadła, że Binance nawet nie zdążył sprzedać, żeby wyjść na zero i musiałem jeszcze dopłacać. Po zamknięciu pozycji byłem jeszcze na minusie, musiałem tam około $200 jeszcze dołożyć. Także pamiętajcie, że grając na dźwigni zawsze stop loss i to z większą rozbieżnością stopa, tak? Większa rozbieżność stop do limit, żeby była, żeby na pewno Wam to sprzedało. Także tak to mniej więcej wygląda w tej chwili. Ja na razie przerwę film. Poczekamy godzinkę, dwie, zobaczymy, czy będzie strata, czy będzie zysk, czy to odbije, czy nie. No, moim zdaniem, jeżeli Bitcoin nie przestanie świrować, a spada dalej, tak? Teraz zobaczymy, to prawdopodobnie, no chociaż jakiś tutaj pin bar zielony, ale czerwona dalej idzie. Raczej jeszcze będzie spadało. Tu może konsolidacja ciut spadnie. No nieważne. W każdym razie, no zobaczymy, czy będzie zysk, czy będzie strata. W każdym razie zobaczymy. Wracam za parę godzin, czyli dosłownie za chwilkę. No i jesteśmy już z powrotem. Sytuacja bardzo szybko, dynamicznie nam się tutaj rozwija, także szybko cena spadła. Zobaczcie, co się wydarzyło. W tej chwili sprawdźmy, jaka jest cena. Już tutaj sobie patrzymy. Już tutaj sobie patrzymy. L R C do dolara. Do dolara.
Kupowaliśmy po mniej więcej 0,18 200. Ja tutaj wcześniej już sobie zaznaczyłem. Przykładamy sobie miarkę i jesteśmy około 33, przepraszam, około 3%, niecałe 3% na minusie. I teraz zobaczcie, jesteśmy 3% na minusie, grając na dźwigni i nie na pełnej dźwigni. To nie jest pełna dźwignia, ponieważ tylko 75% kapitału wykorzystaliśmy, tak? Także to nie jest pełna dźwignia, to jest mniej więcej razy 4. Więc wracamy do portfela. Czekamy, aż się załaduje. Ukrywamy małe konta i teraz tak. I teraz tak. Zobaczcie. Minus 3% od 100 dolarów, które były nasze, to powinniśmy mieć 97 dolarów. W tej chwili mamy 89,5, czyli jesteśmy minus 10,5% na naszym kapitale. Także tak właśnie działa dźwignia. Jeżeli by była załadowana do końca razy 5, to tutaj byśmy mieli jakieś minus 15% w tej chwili. 15, 12 mniej więcej w zależności. Jeżeli liczymy, że spadło 3%, no to jesteśmy wtedy już minus 15% na całym kapitale. Także tu trzeba z tym uważać. Dlatego mówię, żebyście zaczynali na małym kapitale, nawet jak wam skasuje te 100 dolarów, musicie wyjść z założenia, że je poświęcacie. Jak skasuję, żeby, jeżeli to jest za dużo, to niech będzie nawet 10 dolarów. Chodzi o to, żeby zobaczyć, jak to procentowo pracuje dźwignia. Jak pracuje dźwignia. Dobrze, teraz trzeba w takim razie zamknąć tą pozycję. Ja wam pokażę, jak się zamyka. Zamykanie pozycji to jest nic innego jak po prostu sprzedanie tej kryptowaluty, tak? Tylko musimy sprzedać taką ilość, żeby mieć te 400 dolarów, mieć te 400 dolarów, które pożyczyliśmy. LRC USDT.
No i teraz ja sprzedam od razu po cenie, żeby to szybko było. 17 700 jest 17 900, dobrze, to od razu sprzeda. 400 dolarów musimy oddać. Aha, mamy 125, bo nie otworzyliśmy całej dźwigni, czyli 275 potrzebujemy dolarów. Sprzedajemy. Your balance is no. O, widzicie? Widzicie? Właśnie, to jest to. Czasami takie błędy robię, że się zapomnę. Nie w tą rubrykę wpisuję. Też zwróćcie na to uwagę, bo jak będzie szybka akcja, będziecie chcieli coś sprzedać, to jak się pomylicie, mi zwłaszcza na początku takie rzeczy się zdarzały, to zamiast sprzedać, to po prostu kupicie, tak? <laughs> Także w sumie dobrze, że nawet, że taki głupi, podstawowy błąd zrobiłem, także od razu Wam o tym przypominam, tak? Tutaj sprzedajemy, sprzedane, wracamy do portfela i teraz, żeby nam nie naliczało dalej odsetek, to musimy oddać. Musimy oddać. I teraz tak, naciskamy Borrow Repay. Tutaj musimy zaznaczyć Repay. Wybieramy dolara. Zaznaczamy tą pozycję tutaj. To jest wszystko, co musimy oddać. Tutaj jest razem z odsetkami. Potwierdzamy i mamy pozycję w tej chwili rozliczoną. Czyli borrowed mamy 0, 0, 0. Zostało nam jeszcze LRC nasze, mogliśmy wszystko sprzedać, ale mi chodziło o to, żeby Wam pokazać, bo czasami warto sobie coś zostawić. To, co zostało, już jest nasze, bez żadnej dźwigni, bez niczego. Jaki mamy w tej chwili wynik? Mieliśmy 100 dolarów, zostało nam 91,42, czyli 8,5% jesteśmy w tej chwili na stracie, jeżeli chodzi o sprawę do dolara. Tutaj ze względu na to, że to jest świeże konto i dzisiaj dopiero pierwsza transakcja, no to tutaj jeszcze w miarę to uczciwie pokazuję. Także tak sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o dźwignię.
Pokażę Wam jeszcze drugi sposób pożyczania. To potrwa chwileczkę. Także zobaczcie, po przetransferowaniu tutaj środków, nie pożyczamy już tutaj, nic nie robimy. Wchodzimy od razu na giełdę, na panel transakcyjny. Tutaj sobie oczywiście wpisujemy LRC do USDT. Mamy OK. I teraz tak, stan naszego konta widoczny tutaj jest 2 dolary, ta resztka, która nam została. Mamy 2555 LRC i w tej chwili możemy pożyczyć sobie tutaj z tego panelu, na tym panelu transakcyjnym. Nie musimy koniecznie tego robić na portfelu, możemy to zrobić tutaj. Tutaj mamy takie trzy kropeczki: normal, borrow, repay, borrow, pożyczamy i zobaczcie, mamy 370 dolarów. Jest to dźwignia razy 5 policzona z wartości tych LRC, które mamy. Także tutaj mamy w tej chwili do dyspozycji 370 dolarów. I teraz tak, możemy sobie kupić na przykład za 50 dolarów, możemy za 98, za ile chcemy. Mamy co do dyspozycji. Wiadomo, jeżeli mamy 370 dolarów pożyczone, to jeżeli mamy tam naszego kapitału jest około tam 90, 80 tam powiedzmy 9, niech będzie 90, no to jeżeli byśmy chcieli razy 2, to wtedy za 190 dolarów, tak? Za 180 dolarów kupujemy, tak? Mam nadzieję, że rozumiecie. Jeżeli by było tutaj 500 dostępne, a naszego kapitału było 100, aby było dostępne 500 tak jak wcześniej, to jeżeli kupimy za 200 dolarów, to wtedy mamy dźwignię razy 2. Jeżeli kupimy za 300 dolarów, mamy dźwignię razy 3.
I korzystając z pożyczania tu, w tym miejscu, na panelu transakcyjnym, to płacimy wtedy odsetki tylko za pożyczone, za to, co pożyczyliśmy. Tam na panelu portfela, jak pożyczyliśmy od razu 400 dolarów, to płacimy odsetki za 400 dolarów, pomimo że wykorzystujemy tylko część. Także moim zdaniem lepiej jest to robić tutaj. Ale to musicie sobie już sami popróbować po prostu. Słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Będzie jeszcze jeden odcinek o dźwigni izolowanej. Będę otwierał pozycję na shorta, czyli krótką pozycję, pozycję na spadek ceny, ponieważ tam jest parę rzeczy, na które trzeba zwrócić koniecznie zwrócić uwagę. Tak więc w tym filmie to by było na tyle. Trzymajcie się. Hej! Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Oczywiście, jeżeli coś niejasno wytłumaczyłem, pytajcie, będę odpowiadał na wszystkie pytania. Jeżeli trzeba będzie, to w następnym filmie odpowiem na pytania. Także trzymajcie się i wszystkiego najlepszego.